Witamy ponownie, Kujawsko-Pomorska Szkoła z tej strony. Kolejna lekcja języka polskiego przed nami, drodzy uczniowie, drodzy widzowie. W naszym studiu jest już pani Jolanta Serocka. Pani Jolanto, kolejna lekcja dzisiaj, inna tematyka, ale wciąż w okolicach matury przebywamy, bo <laughs> matura, jak wiemy, to jeden z najważniejszych egzaminów w życiu, dlatego nad tym tematem się pochylamy.
Dzień dobry, witajcie po przerwie jak najbardziej i w ramach tej kolejnej dzisiejszej lekcji języka polskiego zapraszam do przyjrzenia się realizacji wiersza, interpretacji Tadeusza Śliwiaka pod tytułem Kaskaderzy, wszystko w ramach matury na poziomie podstawowym.
Ja jeszcze dodam, że możecie nas oglądać na Facebooku, a także na YouTubie, komentować i zadawać naszym nauczycielom, również pani Jolancie, pytania, na które z całą pewnością, z wielką chęcią odpowie. Zaczynamy.
W ramach poziomu matury na poziomie podstawowym z języka polskiego yy, pojawia się temat drugi, który wymaga od Was interpretacji. Najczęściej jest to yy, wiersz. Yy, Dzisiaj zobaczymy, jak ten temat zrealizować na przykładzie wiersza Tadeusza Śliwiaka pod tytułem Kaskaderzy. Zanim jednak przejdziemy do realizacji tego konkretnego zadania, przypominam Ci model interpretacji tekstu poetyckiego. dziesięć punktów, które warto wziąć pod uwagę, bo przydadzą się trafnie zinterpretować utwór poetycki i wziąć pod uwagę różne jego aspekty. Zatem zawsze wymagane jest od Ciebie to, abyś sformułował hipotezę wstępną. Jak? Zadając sobie najprostsze pytanie, o czym jest ten tekst? Czy jaki jest temat tego tekstu? To gwarantuje, że odpowiadasz na poziomie ogólnym, formułując hipotezę wstępną odpowiedzi na to pytanie. Warto też zwykle określić typ liryki, czy jest to pośrednia, kiedy podmiot liryczny się nie ujawnia bezpośrednio, czy też pośrednia, kiedy osoba mówiąca zdradza swoją obecność w sposób werbalny, tak, za pomocą pierwszej osoby, na przykład czasownika liczby pojedynczej czy liczby mnogiej, bądź dzięki użyciu zaimków osobowych. To możesz stwierdzić. Warto określić konstrukcję stylistyczną wypowiedzi, czyli zdecydować, czy na podstawie danych, jakie masz, czy jest to liryka wyznania, czy zwrotu do adresata, czy opisowa, sytuacyjna bądź narracyjna. Warto też zwrócić uwagę, czy obecne są w tekście słowa klucze, które wyznaczają pewne ważne treści, które chciał, które są ważne, które trzeba zinterpretować, im się przyjrzeć. Słowa klucze to słowa się powtarzające w tekście. Za każdym razem masz obowiązek funkcjonalnego określenia roli środków stylistycznych, bo przecież to nie jest tak, że poeta pisze wiersz, a później dodaje środki stylistyczne, więc trzeba to być funkcjonalnie również interpretując dany wiersz. One często świadczą o istocie, tak, o tym sposobie mówienia o sobie czy o świecie podmiotu. Zatem zawsze funkcjonalnie te środki określaj ich rolę. Są teksty, które cechuje specyficzna kompozycja. Wtedy trzeba w sposób szczególny zwrócić na nie uwagę. Tytuł, również istotny aspekt, będący zwykle wykładnikiem treści. Określ też tematykę. Być może jest to tematyka miłosna, patriotyczna, społeczna, religijna, egzystencjalna bądź innego typu. Konteksty, które należy uwzględnić, być może jest to kontekst historyczno-literacki związany z epoką, w jakiej powstał utwór, być może literacki, historyczny, kontekst społeczny, biograficzny, filozoficzny, mitologiczny, a może symbolika biblijna została wykorzystana, bądź jeszcze jakieś inne konteksty skojarzenia na przykład z innymi motywami, utworami. I w przypadku szczególnie tych wierszy takich tradycyjnych warto określić gatunek, bo on też niesie za sobą konkretne treści, na przykład tren czy sonet ze swoimi wyznacznikami formalnymi, jak i też tematycznymi. Warto się tymi, tym modelem inspirować, warto mieć go w pamięci i ćwiczyć jego wykorzystanie na różnych tekstach. On się przyda do tego, żeby trafnie dany tekst zinterpretować. Skoro zatem model interpretacyjny został przypomniany, przejdźmy do takiego przyjrzenia się sylwetce autora Tadeusza Śliwiaka, ponieważ jego wiersz Kaskaderzy został dołączony do tematu. A brzmi on tak. Zinterpretuj podany utwór, postaw tezę interpretacyjną i uzasadnij ją. I takie zadanie zwykle pojawia się właśnie przy temacie drugim na poziomie podstawowym matury z języka polskiego.
Nie zawsze będziecie mieli okazję sprawdzenia podczas matury, znaczy nigdy nie <laughs> będziecie mieli okazji, ale nie zawsze będziecie kojarzyli danego twórcę. Nic nie szkodzi, ponieważ macie kompetencje do tego. Zwykle tekst będzie opatrzony na przykład datą wydania, tak będziecie mogli umiejscowić danego twórcę w czasie danym historyczno-literackim. Ułatwi to interpretację wiersza. Natomiast nawet jeżeli nie znacie danego twórcy, nic nie szkodzi. Akurat ponieważ jeszcze ćwiczymy przed maturą, przygotowałam Wam na podstawie materiałów znajdujących się na stronie w w w kropka lubimy czytać kropka p l informacje o Tadeuszu Śliwiaku i stamtąd też pochodzi jego zdjęcie. Zatem z jednej strony pisał bajki, tworzył literaturę dziecięcą, wierszyki, piosenki, ale też poezję i pisał do czasopism. Zmarł w dziewięćdziesiątym czwartym roku, był nie tylko poetą, ale i aktorem. W latach pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt akurat Starego Teatru w Krakowie, później kierownikiem literackim Teatru Rozmaitości w Krakowie i autorem właśnie literatury, dziennikarzem, też tłumaczem. Wszystko to świadczy o tym, że była to postać bardzo kreatywna, związana też z twórcami magazynu artystycznego Zebra, do którego, do których też należał. Pracował w telewizji, był autorem programów dziecięcych i był także redaktorem. Jego debiut poetycki to rok czterdziesty siódmy i następo-, następowały wtedy kolejne teksty, ponieważ tych wierszy napisał dosyć sporo. I spotykamy się dzisiaj z jednym z nich. Pozwolę sobie przeczytać. Śledźcie bardzo proszę, można sobie w internecie też ten tekst znaleźć. Będę w rozwinięciu tego tematu będę się posługiwała materiałami Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, materiały pomocnicze dla uczniów i nauczycieli, zbiór zadań dotyczący egzaminu maturalnego z języka polskiego. Zatem Tadeusz Śliwiak, Kaskaderzy. Ikarze, patronie kaskaderów, święty ludzi chorych na ryzyko, błogosław naszym szaleństwom, jeśli nie jesteśmy żółwiami dożywającymi trzystu jałowych lat. To może za twoją przyczyną. Patrz, jaki użytek zrobiliśmy z koła i ognia. Naszą wyobraźnię oblekliśmy w śmigły kształt, szyjemy z płótna opaski na oczy, żagle, spadochrony. Nasze serca, jak pulsujące ognie krwi, osłaniamy długimi palcami żeber, aby mieć wolne ręce. Jesteśmy kaskaderami, żyjemy głowami w żywiołach Ikarze, igła płynąca w naszej krwi.
Tekst pochodzi z Płonącego Gołębnika, wydanego w Krakowie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Skoro już zapoznaliście się z tekstem, warto zadać sobie pytanie, o czym ten tekst jest i takie pierwsze spostrzeżenie zanotować, ale też zwrócić uwagę na pojawiającą się postać Ikara. I w ramach właśnie wskazówek do rozwiązania tematu, y, zadania warto sobie przypomnieć, skoro jest Ikar, to warto sobie przypomnieć mit o Dedalu i Ikarze, zastanowić się, w jaki sposób ujęty został ten motyw w, przez poetę. Na tej podstawie sformułować tezę albo hipotezę interpretacyjną, czyli o czym jest ten tekst. I warto w dalszych rozważaniach skupić się na formie utworu, sposobie wypowiedzi tej osoby mówiącej, która tutaj wypowiada się wprost, ale też interpretować inaczej niż zostało to ujęte w konspekcie wypracowania. Czyli możesz też rozwinąć inne aspekty, na które ja tutaj w ramach tego przykładowego rozwinięcia tematu nie zwrócę uwagi. Niemniej jednak y, zwykle posługujemy się, przypomnę, taką interpretacją i metodą y, docierania do sensów wiersza w ramach kontekstów, które są określone i oddzielamy tę interpretację od osobistej interpretacji, polegającej na takiej refleksji, do jakich refleksji Ciebie nakłania ten tekst i to jest Twoja osobista sprawa. Niemniej jednak w ramach rozwinięcia tematu w takiej formie interpretacyjnej, jakiej masz dokonać na egzaminie dojrzałości, mają być to pewne rozwinięcia związane z tymi chociażby dziesięcioma punktami, które Ci przedstawiłam w ramach modelu, czyli jednak jesteś zobligowany do znajomości kontekstu i uruchomienia jednego czy więcej kontekstów, które przez tekst zostały przywołane. Zatem na tego typu interpretacji się skupiamy, historyczno-literackiej analizie tekstu. Warto by w ramach tego zwrócić uwagę na apostroficzny zwrot, na patrona kaskaderów, czyli Ikara, na prośbę, które, prośby, które czynią z wiersza modlitwę. Zwróć uwagę na refleksję na temat osiągnięć ludzkiej cywilizacji, na fakt, iż podkreślono w tekście, iż Ikar zginął i pamiętamy o nim, chociaż niczego nie wynalazł, bo zdobycze technologiczne wywodzą się od Dedala. Tutaj fragment na to wskazuje wiersza. Patrz, jaki użytek zrobiliśmy z koła i ognia. Mit o Ikarze jest nadal aktualny i zachęca do kolejnych realizacji, co udowodnił Tadeusz Śliwiak, tworząc między innymi ten tekst. Czyli to takie wstępne wskazówki, wstępne pewne takie kotwice znaczeniowe, na których warto się oprzeć, dokonując interpretacji. Zatem przy tak postawionym zadaniu również tutaj jesteś zobowiązany do tego, żeby dany temat rozwinąć w ramach obligatoryjnych dwustu pięćdziesięciu słów.
Można byłoby posłużyć się takim wprowadzeniem opartym na takim e, twierdzeniu, na takiej tezie. Tytuł utworu może być mylący, bo już pierwszy wers zawiera zwrot do mitologicznego Ikara, który zostaje nazwany patronem kaskaderów. Być może zaskakujące zestawienie dla Ciebie, myślę, że tak, bo dla mnie również jak czytałam ten tekst, było to dosyć y, takie y, porównanie, tak, czy nawet można by powiedzieć dosyć odległe y, elementy znaczeniowe zostały tutaj połączone Ikar i kaskaderzy, chociaż jeżeli by się dłużej nad tym zastanowić, ma to swoje logiczne uzasadnienie, ta, taka metafora. I w związku z tym można by taką tezę zawrzeć, iż wiersz zawiera refleksję o naszej cywilizacji. Odwołując się do mitycznego Ikara, podmiot liryczny diagnozuje, mówi o tym, jak wygląda nasza cywilizacja, jacy my jesteśmy ludzie w dwudziestym wieku i na ile jesteśmy podobni, a na ile nie do Ikara, to warto byłoby też rozwinąć. Zatem e, przystąpmy do tej części rozwinięcia i tutaj warto byłoby zwrócić uwagę na argumenty, które się pojawiają w tym tekście Tadeusza Śliwiaka, Kaskaderzy, czyli z jednej strony podkreślono tutaj obecność świętów, świętych i patronów, tak? Czyli przede wszystkim są to zwykle ludzie wybrani przez Boga, którzy żyli pobożnie. Tutaj w tym tekście łączy się zarówno właśnie te aspekty biblijne, jak i mitologiczne. Łączy, autor połączył te motywy po to, żeby podkreślić, iż zarówno te postaci mitologiczne są tak samo ważne, jak i te chrześcijańskie wzory. Stąd apostrofa do Ikara przypomina modlitewny zwrot do Boga czy świętego. Ikar został tutaj, jego postać została podkreślona i urosła do rangi właśnie symbolu niemalże właśnie takiego chrześcijańskiego świętego. I tutaj tak zostaje nazwany świętym, święty Ikar, patron ludzi chorych na ryzyko. Taką rolę pełni tutaj Ikar. I warto by tutaj pójść dalej za tym znaczeniem, przeanalizować kwestię tego, iż istnieje wielu ludzi o skłonnościach do ryzyka, hazardu czy podejmowania niebezpiecznych prób, które czasami zagrażają jego życiu. I na przykład y, warto by podkreślić, idąc za właśnie tym tropem znaczeniowym Ikara y, w tekście, że nie są one obciążeniem dla społeczeństwa, ale są społeczeństwu niezbędni. Czyli bez takich Ikarów, y, świętych patronów, zarządzających niejako ryzykiem, społeczeństwo nie może istnieć, ponieważ okazałoby się niewydolne. Czyli takie osoby są społeczeństwu potrzebne, bo bez Ikarów nasze życie mogłoby przypominać egzystencję właśnie trzystuletnich żółwi, które poruszają się wolno, cechuje stagnacja, nie chcą eksplorować, nie chcą odkrywać, nie są kreatywne. A dopiero dzięki istnieniu Ikarów społeczeństwa mogą się rozwijać. Zatem w tekście znajduje się też taki tryb, taki właśnie trop znaczeniowy, który sugeruje, że wszyscy właśnie jesteśmy kaskaderami. Wszyscy, każdy z nas, bo czymś ryzykujemy. A podmiot y, mówiący w tym tekście to przedstawiciel ludzkości, który z ognia i koła y, rozwinął potężną cywilizację technologiczną, bo zrobiła to ludzkość, czyli Ikar to ludzkość. On się w, w, w imieniu ludzkości wypowiada. Stąd zwrot do Ikara w liczbie mnogiej, tak? Nie jest Ikar, tylko jest to osoba podwojona, pomnożona, e, znaczy ona ludzkość. Warto zwrócić uwagę na metaforę śmigłego kształtu, tak? Owalna, aerodynamiczna sylwetka samolotowego kadłuba odnosi się też do śmigła napędzającego maszynę. Zatem znaczenia właśnie Ikarów, którzy, którzy to wprowadzają świat w ruch. Dzięki nim następuje rozwój, bo oni podejmują wyzwania, które inni określiliby jako niemożliwe do zrealizowania albo zbyt wielkie ryzyko. Czyli z obawy, z lęku przed też klęską niektórzy tych działań nie podejmują, w przeciwieństwie do Ikarów, którzy w wierszu taką rolę pełnią. Ikar jest zatem tutaj ważną postacią, wpływa na bieg życia naszego, na życia ludzkości, stanowi igłę płynącą w naszej krwi. Igła płynąca w naszej krwi, zwróćcie uwagę na znaczenie. Z jednej strony igła przeszkadza, może ukłuć, może zaboleć, ale też stanowi kompas, wskazówkę. Igła w kompasie wskazuje nasz kierunek. Bez wskazówki, jaką stanowi Ikar i Ikarzy, których jest więcej, więcej z tych Ikarów, nie byłoby możliwe życie pełne, życie kreatywne, życie inspirujące, tak? Życie pełnią życia. I to sugeruje tenże tekst. Warto te treści ująć, bądź może jeszcze zwrócić uwagę na inne, które się w tym też fragmencie pojawiają.
Następnie warto byłoby uwzględnić konteksty. Z jednej strony mógłby to być kontekst, na bazie którego można zbudować argument oparty na obrazie olejnym Petera Bruegla, Upadek Ikara. Tutaj też możecie pod tytułem znaleźć pejzaż z upadkiem Ikara. Obraz zaczerpnęłam z Wikipedii, tam możecie znaleźć zarówno informacje takie bardziej szczegółowe na temat tego obrazu, jak i samego autora. Przypomnę, z szesnastego wieku pochodzący obraz prezentuje wcale nie na pierwszym planie Ikara, ale widok brzegu morza z płynącym w oddali statkiem. Na pierwszym planie jest ten już legendarny, można byłoby powiedzieć, orzący rolnik, a sam Ikar pozostaje niewidoczny, topi się i widać tylko jego nogi. Stanowi to bardzo niewielki fragment płótna. Zatem tytuł obrazu mówi o czymś niezwykłym, co wydarzyło się w tej przedstawionej przestrzeni, ale nie zakłóciło to normalnego życia. I takie jest przesłanie tego obrazu. Ikar upada, dzieje się coś niezwykłego, ale inni ludzie żyją własnym życiem, wykonują swoje zadania, czyli oracz, żeglarz wykonują zwyczajne czynności. Tylko upadek Ikara zakłóca nastrój obrazu, wprowadza do niego niezwykłe zdarzenie, ale oni nawet tego nie zauważają. I to jest właśnie też taki powód do refleksji w związku z tym tekstem, na ile właśnie my jesteśmy w stanie, my jako ludzie żyjący takim zwykłym, codziennym życiem, zauważyć rzeczy niezwykle spektakularne i wykorzystać, zauważyć to, co się dzieje niezwykłego i wykorzystać to tak, żeby nam to w życiu służyło. Czyli tak jak w wierszu Śliwiaka, Kaskaderzy, Ikar i podwojony, pomnożony, to sygnał dla ludzkości, żeby się rozwijała, żeby działała, żeby skorzystała z tego poświęcenia Ikara, które skończył tragicznie, jak wiemy, ale jednak dużo wniósł. Tutaj oracz, żeglarz nawet tego nie zauważyli. Inny y, przykład, inny argument, który też, inny kontekst jednocześnie, który warto zawrzeć w tym rozwinięciu e, interpretacji, zwrócić na nią uwagę, to odwołanie się do samego źródła, do mitu o Ikarze, chociażby w realizacji Jana Parandowskiego mitologii. Czyli warto byłoby zwrócić uwagę na historię i wykorzystać ją oczywiście funkcjonalnie, czyli nie streszczać, nie opowiadać, ale wykorzystać funkcję argumentacyjnej, która rozwinie tę tezę interpretacyjną i uzasadni na aspekty historii ucieczki Dedala Ikara z Krety, dlaczego uciekali, jaką postawę przyjął Dedal, a jaką Ikar. Tak? Dedal rozsądny, konstruktor, który udziela rad, określa zasady gwarantujące im obu bezpieczeństwo, które gwałci Ikar Marzyciel, idealista, który podąża za głosem swojego serca. Czyli w tym kontekście Ikar jest symbolem, stał się znakiem kultury. Autor uważa mitologię za wspólne dziedzictwo kultury, z którego mamy prawo korzystać. I zwróćcie uwagę, inspiruje się tym tekstem mitologicznym do tego, żeby stworzyć nową jakość, żeby stworzyć nową historię o Ikarze współczesnym, a jednocześnie, żeby pokazać, że Ikar w liczbie mnogiej jako taki motor, który powodujący, powoduje właśnie podążanie ludzkości ku lepszemu, ku lepszej jakości, tak, żeby to życie w ogóle istniało, mogło się rozwijać, żeby nie było życie stagnacją, jak tutaj się pojawiło to odwołanie do żółwi. Zatem w ramach podsumowania warto byłoby te wszystkie wnioski zgromadzić i zauważyć, że to zas-, zauważyć, że to zastosowanie formy chrześcijańskiej modlitwy do opisu mitologicznej postaci Ikara jest właśnie czymś nowatorskim, bo w sposób inny wykorzystuje antyczny motyw. Podwaja postać Ikara, pokazuje nie, tę postać nie w aspekcie takiej bezmyślności, tylko marzycielstwa, ale pokazuje, że dzięki tej idealistycznej postawie, dzięki tej mocy kreacji, dzięki działaniu i dzięki inspiracji ludzkość się rozwija. I ten zabieg zastosowany przez autora wywołuje refleksję na temat naszej cywilizacji kaskaderów, bo nimi jesteśmy wszyscy, jak sugeruje tekst. Kaskader, Ikar, ktoś, kto lubi ryzyko, podejmuje ryzyko, ale dzięki któremu możemy się rozwijać i dzięki któremu odwi-, od-, odkrywamy kolejne aspekty życia, które może być fascynujące. Od nas to zależy, bo my nadajemy mu sens. A wszystko to dzięki właśnie kompasowi, e, dzięki busoli, jaką właśnie stanowi Ikar w liczbie mnogiej. Ikar jako autorytet, jako motor, czyli takie inne znaczenia temu, tej postaci mitologicznej nadał autor i wykorzystał twórczo. Warto zwrócić uwagę też na różnicę właśnie w pojmowaniu tej postaci, jak to się zmieniło w czasach na przykład renesansu, tak w szesnastym wieku, a jak to wygląda współcześnie, tak? Jak ten motyw Ikara, on się zmieniał. I warto byłoby też na te aspekty zwrócić uwagę, interpretując wiersz.
Oczywiście nie tylko te konteksty mogły być literackie uwzględnione i kulturowe, które przedstawiłam, ale można byłoby odwołać się też do innych tekstów kultury, na przykład do Balonu Naruszewicza, który to stanowi w tamtym czasie, kiedy utwór powstawał, czyli w oświeceniu, taki symbol, ukoronowanie myśli ludzkiej, która, jak wiemy, została w sposób szczególny uhonorowana, podobnie jak rozum, w epoce oświecenia. Bądź odwołać się do wiersza Tadeusza Różewicza współczesnego, Prawa i obowiązki, gdzie też te postacie Ikara i Dedala funkcjonują na takich przeciwstawnych, kontrastowych zasadach. Jeden ma życie idealista, drugi głos rozsądku, pragmatyk. Co jest prawem, co obowiązkiem. Warto by się też zwrócić uwagę, odwołać do tego przykładu, tworząc argumenty, które mają rozwinąć interpretację. Można byłoby się odwołać też do opowiadania Jarosława Iwaszkiewicza pod tytułem Ikar, czy do wiersza Zbigniewa Herberta Dedal i Ikar już w innym ujęciu. Takim tekstem do wykorzystania funkcji argumentacyjnej jako kontekst mógłby pos- mogłaby posłużyć też Oda do młodości Adama Mickiewicza, bo tam też się pojawia ten motyw lotu i zmiany, chęci zmiany właśnie tego globu, który się kojarzy ze stagnacją i młodzi mają to zmienić. Ikar też był młody, przypomnijmy. Czy w Lalce, bo tam ci idealiści też się pojawiają, można by zwrócić uwagę na Ochockiego, który jest takim przedstawicielem właśnie młodego pokolenia i chce zmieniać świat, ma do tego narzędzie i dostaje też środki też dzięki wsparciu Wokulskiego, który sam nie miał na tyle siły determinacji, żeby podążać za tymi swoimi marzeniami, przedłożył tę relację z Izabelą nad tę pasję naukową i konsekwencje tego poniósł. Czy tekst Ernesta Brylla wciąż o Ikara głoszą. Nawet sama ta lista utworów, które nawiązują do tego mitu ikaryjskiego, pokazuje, jak to jest nośny temat i jak można w różnych kierunkach go zrealizować i zauważyć właśnie różnice w wykorzystaniu tychże motywów. Niezależnie od tego, jakie, w jakim kierunku byście poszli w kwestii realizacji kontekstów, za każdym razem pamiętajcie, aby wykorzystać je funkcjonalnie, czyli to nie są ozdobniki. Nie może być tak, że pracę tworzycie, interpretujecie wiersz plus dodajecie w zasadzie bez takiego powiązania z treścią informacji na temat kontekstów. Pamiętajmy o tym, że powinno, cała koncepcja powinna być spójna. A żeby taka była, to trzeba też postępować z danym tekstem, z jego interpretacją w sposób następujący, czyli tworzyć notatki, podkreślać sobie fragmenty tekstu, który jest Wam dany. Można tam sobie hasłowo zapisywać pewne rzeczy i korzystać też z brudnopisu. Dopiero wtedy, jak już macie takie notatki bazowe, hasłowe, jak już wiecie, dokąd zmierza, w jakim kierunku interpretacja i jakie argumenty jeszcze stworzycie na bazie, bazie kontekstów, które zauważyliście, dopiero wtedy można przystąpić do napisania pracy, która również ma mieć tę trójdzielną postać. Wstęp, rozwinięcie, zwróćcie uwagę, podsumowanie za każdym razem. I w zależności od tego, jaka teza tam się pojawi, jaka hipoteza interpretacyjna, czy teza interpretacyjna, w podsumowaniu zawsze trzeba do niej nawiązać i ją rozwinąć. Tak, na podstawie tego, co y, się pojawiło w rozwinięciu. Tak, i te wnioski za każdym razem mają być y, funkcjonalne. Tyle jeśli chodzi o przykładowy temat rozwinięcia tej części właśnie na poziomie podstawowym, która dotyczy realizacji interpretacji wiersza. Jak zwykle zachęcam do tego, ażebyście pisali na Facebooku, czego potrzebujecie, jakich treści, może jeszcze macie jakiś niedosyć w danej kwestii, czy w danej formule, czy na poziomie podstawowym, czy rozszerzonym. Dajcie proszę znać. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Miłego dnia jeszcze i do zobaczenia.